Po raz pierwszy w Szprotawie organizowane są Mistrzostwa Młodych Gołębi Lot ze Wspólnego Gołębnika. Głównym organizatorem lotu jest hodowca i miłośnik gołębi Andrzej Karczewski. Celem lotu ze wspólnego gołębnika jest sprawdzenie wartości gołębi w skupisku z innymi, dotrwanie do lotu finałowego oraz powrót z niego do domu. W rywalizacji udział biorą czołowi hodowcy gołębi pocztowych z Polski, Niemiec, Czech i Szwecji. Łącznie 197 osób. Lot finałowy planowany jest na 11 września 2011 roku.